Witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na informacje.
Obchody czterdziestej rocznicy wprowadzenia stanu wojennego w Polsce odbyły się trzynastego grudnia w Dębicy na Placu Solidarności. Wiązanki pod Krzyżem Solidarności złożyli przedstawiciele władz samorządowych, związków zawodowych i mieszkańców.
Musimy pamiętać dlatego, że czterdzieści lat temu poprzez wprowadzenie stanu wojennego nasza suwerenność, wolność została w znacznym stopniu ograniczona. Różnie się wypowiadają eksperci, historycy. Polska by chyba była dużo, dużo dalej, gdyby nie stan wojenny i potem zachowanie części polityków, działaczy, którzy przy okrągłym stole zrobili to, co zrobili. Historia, ludzie ich ocenią, nie mnie oceniać, ale musimy pamiętać, bo każdy zamach stanu czy ograniczenie suwerenności, wolności narodu, takiego narodu jak naród polski, jest ze wszech miar naganne.
Z okazji czterdziestolecia istnienia N S Z Z Solidarność Małopolska z rąk Waldemara Cieśli, kierownika oddziału numer pięć Solidarność w Dębicy, starosta dębicki oraz Mariusz Szewczyk otrzymali pamiątkowe medale oraz dyplomy w dowód uznania za pomoc i współpracę okazywaną Solidarności Ziemi Dębickiej.
To ważna dla mnie osobiście sprawa, ten medal, e, tak jak ważna jest e, dla Polski ta rocznica i w ogóle stan wojenny, który dzisiaj próbuje się przedstawiać jako mm, coś, co uchroniło nas przed wojną rzekomo ze Związkiem Sowieckim, a, a z dokumentów, które już były publikowane przecież przez pułkownika Kuklińskiego wynika, e, że takich planów nie było, a junta wojskowa pod dowództwem, pod dowództwem generała niestety Wojciecha Jaruzelskiego, niestety prezydenta później Polski i niestety osoby pochowanej z honorami wojskowymi na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie, wprowadziła po prostu po to ten stan wojenny, żeby zniszczyć Solidarność, żeby zniszczyć ten zryw wolności, rok Solidarności, który, która funkcjonowała od osiemdziesiątego roku. E, to było za dużo dla władzy komunistycznej, która jednak doszła, doszła do wniosku, że e, społeczeństwo powinno realizować te zadania, które, które myślę, że władza sowiecka przekazuje do Polski, a następnie ten rząd, który w Polsce wtedy funkcjonował, nakłada na swoich obywateli.
Dla mnie jako dla Mariusza Szewczyka trzynastego grudnia to bardzo ważna data w moim życiorysie. Pamiętam ten dzień, Bardzo dobrze, kiedy obudziłem się i nie było tyle ranka. Myślę, że wiele działań, kiedy byłem młodym chłopcem, kiedy chodziłem do szkoły średniej, były to działania takie specyficzne, dziwne, ale chcieliśmy tej wolności i myślę, że została osiągnięta. Jako medal dla miasta to jest pewne podziękowanie za utrzymanie placu, za cały czas dbanie o ten krzyż, uczestniczenie w nabożeństwach. Jest to promocja dla miasta, jak również dla całych mieszka- dla wszystkich mieszkańców Dębicy.
W uroczystościach patriotycznych oprócz samorządowców, osób, które były aresztowane podczas stanu wojennego, wzięły udział delegacje młodzieży ze szkół ponadpodstawowych. Zakończył się Weekend Cudów ogólnopolskiej akcji Szlachetna Paczka. Dębiczanie również dołączyli się do tej pięknej inicjatywy pomocy osobom starszym, chorym i najbardziej potrzebującym. Jak co roku liderem Szlachetnej Paczki regionu Dębica i okolice był Mateusz Cebula, radny Rady Miejskiej w Dębicy.
W gronie dwudziestu trzech wolontariuszy mieliśmy okazję połączyć rodziny i osoby w potrzebie z ludźmi o dobrym sercu, czyli z darczyńcami, którzy chcieli udzielić im mądrej pomocy. Pomocy mądrej, czyli takiej, która oprócz bycia takim darem materialnym, to też pozwala tym osobom obdarowanym tą, tą, tą szlachetną paczką poczuć, że ktoś się nimi zainteresował i to może być dla nich impuls do zmiany w życiu. Takich rodzin odwiedziliśmy ponad czterdzieści w tym roku. Do pomocy zakwalifikowano trzydzieści kilka rodzin, rodzin, które spełniły te, te nasze kryteria. No i darczyńcy przekazali do nas, do, do magazynu Szlachetnej Paczki te, te właśnie dary, te szlachetne paczki, które następnie wolontariusze do tych rodzin, do tych osób dostarczyli. No było przy tym dużo łez, wzruszenia, dużo radości. No, jest to czas świąteczny, który zawsze takie emocje wyzwala. No i po raz kolejny tutaj mieszkańcy ziemi dębickiej pokazali, że mają otwarte, ogromne serca, za co też no, w imieniu wszystkich obdarowanych myślę mogę podziękować i dziękuję też wszystkim wolontariuszom, którzy ponownie w tym roku się zaangażowali w Szlachetną Paczkę.
W dniach jedenastego do dwunastego grudnia trzydzieści pięć rodzin zostało objętych pomocą o wartości stu pięciu tysięcy złotych. Średnio paczka miała wartość trzy tysiące złotych. Powstało około czterysta pięćdziesiąt pakunków. Dzięki zaangażowaniu ponad tysiąca osób, darczyńców, osób prywatnych, grup znajomych, firm i ich pracowników, instytucji czy samorządowców. Aktorzy Teatru Kurtyna i grupy artystycznej Safo wystawili spektakl pod tytułem "Obrońca" w reżyserii Roberta Chodora według scenariusza siostry Katarzyny Szulc z okazji stu pięćdziesiątej rocznicy śmierci Edmunda Bojanowskiego. Sztuka przedstawiała wybrane fragmenty z życia Edmunda Bojanowskiego, zarówno te powszechnie znane, jak również te, o których na co dzień nie pamiętamy, ludzi i wydarzenia, które wpłynęły na rozwój jego osobowości, ukształtowały jego charakter i były inspiracją do działalności społecznej i charytatywnej.
Ten spektakl osobiście dla mnie to jest spełnienie moich wielkich marzeń, Aby życie Edmunda Bojanowskiego, takiego zwyczajnego, a z drugiej strony nadzwyczajnego człowieka, ukazać współczesnemu człowiekowi jako kogoś, kto może nam być bliski, bo on bardzo się zmagał i mogliśmy zobaczyć tutaj, że on tak jak my zmagał się z codziennością, podejmował decyzje, szukał odpowiedzi na różne pytania. No i możemy właśnie też przez to jego bardziej poznać, przybliżyć się trochę do niego. No i mam nadzieję zapragnąć być dobrymi w tym życiu, w którym żyjemy, w tym miejscu, w którym żyjemy, aby też ucieszyć się tym, że, że mamy dar życia i że mamy zdrowe ręce, nogi, aby czynić dobro na jego wzór.
Odtwórcą roli Edmunda Bojanowskiego był Marcin Waniewski.
No na pewno była to jedyna okazja, aby w roku Edmunda Bojanowskiego zagrać tą niepowtarzalną rolę, e, zagrać rolę kogoś innego, zupełnie inny charakter, e, jak wcześniej być może Amanta grałem, tak tutaj trzeba było zagrać, e, wczuć się w rolę człowieka wybitnego. Przygotowywaliśmy się do tego spektaklu, e, tak szczerze mówiąc, bardzo krótko. Być może nie wszystko jest dopięte na ostatni guzik, ponieważ e, spotkania raz w tygodniu przez powiedzmy tam dwa, czy trzy, czy cztery miesiące jest to bardzo mało. Takie spektakle prze, przygotowywuje się no, rok czasu na spokojnie. Natomiast e, trzeba było znaleźć jakieś kilka minut, dwie godziny tygodniowo, aby, aby to dobrze przygotować i aby to wszystko dobrze wyszło.
Robert Chodur, reżyser spektaklu, podkreślał, że scenariusz nie był łatwy, ale aktorzy, którzy nie są zawodowcami, poradzili sobie całkiem dobrze.
Scenariusz napisany przez siostrę jest scenariuszem właściwie filmowym. W związku z tym no, wykorzystaliśmy taki pomysł, żeby stworzyć z Safo żywą kurtynę i dzięki temu ta wielość planów, które tutaj się odbywają, przechodzi w miarę płynnie. Myślę, że tutaj sukcesem jest to, że nie ma w spektaklu takiej stricte dramaturgii, jakiegoś zaskakującego momentu, natomiast widz ciągle jest atakowany dużą ilością zmian, dużą ilością planów, dużą ilością środków, które też pokazują tutaj możliwość obydwu zespołów, pokazują możliwość tej sceny, a jednocześnie dramaturgia jest budowana poprzez właśnie wielość obrazów, pewną intensywność zmian i uważam, że sukcesem jest to, że to nie jest nudne przedsięwzięcie, jest dynamiczne poprzez właśnie barwne zmiany, które następują w miarę sprawnie, szybko i, i przy okazji udało się opowiedzieć historię czy życiorys Edmunda Bojanowskiego.
Przedsięwzięcie realizowane było wspólnie przez Miejski Ośrodek Kultury w Dębicy, Stowarzyszenie imienia Edmunda Bojanowskiego Dobroć i Zgromadzenie Sióstr Służebniczek.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego. Do zobaczenia.